Wątpię szczerze, wbijecie w ziemię tobie nogi w dupę wlazą Z takiej wysokości teraz w nocy będę biegał. Fajne kascenki rysowane, podobają się. Dlaczego wygląda jak CJ? A oh, here we go again. Nie, wyglądam jak jak parkurowiec, nie? To jest, żeby mi pot nie, tego nie leciał na oczy. Mam nawet rękawice. Rozjebane ale są. I parkour! Ja wiedziałem, że jak założę zieloną bandanę to ktoś powie, że GTA <grywa> Nie mam, nie mam ciuchów parkurowych, jakoś trzeba było się wystroić, na dekansie na zakładałem przecież koszulę i krawat, próbowałem coś złożyć z tego co mam, jest jak jest, to jest ee, bieda cosplay Męczka czarnej, perukę? No nie wiem, nie mam perułek. Czy peruk. Perułek? Peruk? No, tu w dresie biegali? Wiem. Jakbym dres założył, to by było, że po prostu siedzę w dresie i gram, nie? Musi być wyraziście. Kurde, skoczyłem przecież, czemu nie skoczyła. Muszę tam iść. Szczurek! O oh, oh fuck mi! Ała! Dobra, już rozumiem. Pod napięciem jest. Fuck mi. Ała. Na, na, na VR? To chyba wiesz co? Chyba w to można na VR grać, mi się wydaje Co by mi wiedzieć na kamerce, pewnie na tym siedzisz Na telefonie, nie?

Oh yeah. O ja, nie chce skakać wtedy co ja chcę. Naciskam czasem i nie skacze. You know, Fuck, w nie w yeah. Czy może stąd powinienem skoczyć, co? Może będzie lepiej. Okej, okay, parkor. Dobrze. Małolat z gór. to jest jakaś zasada, kto się z kim pierwszym ma witać? Kasiunia Woda, proszę bardzo. Eee, ja kciukiem naciskam, żeby otworzyć windę, a skacze kurde tymi LR. To ma jakiś sens? Kasiunia, ja, co robisz? Przecież wiem. wle. się nie czepiam. paradise. Wo. Kate. What are you doing here? What happened? Did you? No.

To nic. Gloraus, dzięki za obserwacje. Trzymamy tak jak baseniara. Thank you so much! Oh my god! Thank you! O. Dawaj ślimaka. Mam nika napisać? Nie mam żadnego flomastra chyba tutaj. Nie jakiś mam, co ty, ale co za donaty to się pisze, a nie za followy. No co ty? A nie mam ustawionych donateów, także nie ma. Co tam wasz czaty w ogóle, jak tam mija tydzień? Jak tam czwartek? Wytatuuj. Ja mam czyściutkie ciało, żadnego tatuarzyka, nic. Sodomia z Gomorjiu, no? Uu, yy, strzelają, kurwa, spierdalaj. Uu, yy. yy. a? Kim... A? Na, na, plus, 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 radar. Fak, tutaj szybko, guzik nie działa. O ah! uh. tutaj szybko mogę to skopa wziąć? Mogę. O oh, dobra. Eem. Um. Aj, no, biegaj tam. Co tu? Wow, wow, wow Chill, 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 chill! Oła! Wow. Fuck Co dalej Nic nie ma Nie mogę otworzyć drzwi? Nie mogę A! Ah. O, Sarką, kurde, mordo! Ciebie to dawno nie było. A O, tam. A. A, no, no, no! A. O. A. Nie mam nic żadnego to tu, co ty gadasz? Nie ściemnij tam. Kamczuszku. Idziesz spać? Dzięki za... Jerbaza! A! Za przybycie. Mam nadzieję, że do następnego. Dobrej nocki. A! O! Dopiero poprzechodzili już z No i tak dzięki, że byliście. Pak. A! Gdzie dalej? To nie jest dobry pomysł. A! Mam nadzieję, że od początku nie będzie trzeba. Więc muzyka? muzykę? Ok, stąd może być. Wow, wow, Ok, wow, wow. tak do mnie strzela. Dobra. Eee. O, może tutaj zjechać na dółce, co? O. szybko widzimy się następnym magik dzięki że byłeś ktoś to wpada na Discorda. pogadamy No jak to, mów? no przecież biegnę. Co dalej, co dalej? Pi pi pop. Tam. Eee, no. O fuck. A, spinaj się, spinaj się, spinaj się. Dziewczyno, dawaj, dawaj, dawaj. Snojpery strzelają. Nie wiem kto ich szkolił. Eee. Są <laughs> trupęży, może być. Tak wygląda. Ajaj, wylądowałem. Szybko. Oh O. Oh, no. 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 No, let's go. No, let's go. Haha, ha, fuck you. Woo.

Pak. Strzelają. Aaaa. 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 Ale emocje. Tak się zgadza gdzie ta? Nie chce co widzieć co za mną, czad co za mną. Muszę sterknąć z tym razem wziąć. Tak, nie mam komendy na DC niestety. Ale... Masz skopa. Ale jest w opisie, tam w tym... W opisie kanału. Jakby ktoś miał ochotę skoczyć, pogadać z nami. Ale to sterowanie jest masakryczne, naprawdę. Ja nie wiem. Co dalej? Fuck? Oh, fuck! Ah. <ścoughs> No, Zlam Micha? Come on. You did good, Faith. No word on what's got the blue so trigger happy, but I'll keep on it. And um don't worry about your sis, okay? We'll fix it. Whoa. What the hell, Merc? Something's got somebody rattled, kiddo. I don't know what it is, but they're mighty jittery. Hey Sal. Take long to lose them? Nah, those blues can't move for shit. They've gotten a little gun happy, though. Wires are fizzing about Pope's murder. Blue traffic is up, way up. Don't know what's got into them. Must be contract renewal time. Be careful out there, Sal. So why all the heat? Our girl's been lifting evidence from a crime scene. Now every cop in the city seems to be after her. That the evidence you lifted? Yeah, I think it's from a diary. Rest of it was gone. All I can make out are Icarus, maybe, and to the highest, Icarus. Wasn't he the Greek guy? Yeah, his dad made him some wings out of feathers and wax. Then the boy flew too close to the sun. <sighs> <sighs> you should see about. No more wings, no more Icarus. If anyone's heard anything, then you know who it'll be, Faith. Yeah. I know he ain't a runner anymore, but he's got contacts. You can't avoid him forever. Want to bet? Who? Jackknife. Jack, knife. Jack knife. Motherfucker.